Dzwonili z przedszkola do taty, masz oddzwonić do przedszkolanki. Patrz, do taty dzwonili, a ja mam oddzwaniać. Brajanusz niby pobił jakiegoś dzieciaka? Brajanusz? Przecież on nie ma w sobie agresji. No właśnie dlatego coś mi tu śmierdzi, ale może w przedszkolu jest inny. Jesteśmy!
Było ekstra, babcia zrobiła podwójne salto na trampolinach.
A przypadkiem, bo się w spódnicę zaplątałam i mnie na dwa razy zawinęło.
Wszyscy byli brawo.
Dobrze, że te elastyczne rajtuzy miałam. One są bardziej rozciągliwe niż rosyjscy akrobaci. No ja to bym jeszcze zrobiła szpagat. Jak ostatnio usiadłaś po turecku, to tata musiał cię rozplątać. Bo skurcz miałam, tak? Ja gibka jestem. Mamo, ty jak wstajesz z kanapy, to ci kręgosłup strzela jak folia bąbelkowa. Brajanusz, powiedz mamie, co tam się działo w przedszkolu.
Nic, wszystko okej.
Nikomu nie zrobiłeś krzywdy?
Nie, to znaczy tak, takiemu Tomkowi, bo męczył Angela.
Co mu zrobiłeś?
Angela tak mu strzeliła z procy.
To w końcu ty czy Angela?
Angela, ale wziąłem to na siebie.
Brajanusz, nie można. Co nie można? Januszek to jedyny mężczyzna w tej rodzinie. Staszek, puh, to ty może nieprzyzwyczajona jesteś. Dżentelmeński gen po babci ma.
Jestem dżentelmenem jak babcia i muszę dbać o Angelę.
Chociaż jak widać radzi sobie świetnie. Materiał na żonę. O, zdecydowanie.